Dzień dobry Państwu. No nie dajmy się zwieść temu słońcu, bo tam jest minus osiem stopni. Faktycznie bardzo zimny poranek, ale są zimniejsze miejsca w Polsce, bo na przykład na Lubelszczyźnie trzyma teraz trzynasto-czternastostopniowy mróz, a to już jest temperatura, jakiej spodziewamy się wczesnym popołudniem. Też będzie poniżej zera, ale mróz łagodniejszy, od minus pięciu w Warszawie, Łodzi i Rzeszowie do minus jednego na Dolnym Śląsku i niewykluczone, że gdzieniegdzie na krańcach południowo-zachodnich na termometrach będzie zero, ale temperatura odczuwalna będzie niższa i to na miejscami nawet o pięć czy siedem stopni, dlatego że wieje zimny wiatr ze wschodu. Chwilami może osiągać prędkość do czterdziestu kilometrów na godzinę, a nad morzem do pięćdziesięciu. Będzie dużo słońca, miejscami niebo może być czyste, bezchmurne, błękitne, ale nie wszędzie, bo w tym powietrzu jednak jest trochę wilgoci, więc będą się rozwijały chmury, nawet gdzieniegdzie mogą się pojawiać opady śniegu. Niewielkie, ale bądźmy przygotowani na to, że popruszy na Mazurach, Suwalszczyźnie, Podlasiu, na północy i wschodzie Mazowsza, a także na Polesiu Lubelskim. Taki śnieg może się zdarzyć także na południowym zachodzie. W pozostałych regionach bez opadów. Wysokie ciśnienie, bo jesteśmy w zasięgu wyżu, na warszawskich barometrach tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. No to jeszcze zobaczmy, co przyniesie jutro. Już ma być więcej chmur i też więcej opadów. One mogą się pojawiać jutro na Kaszubach, na Kujawach, Warmii, Mazurach, Suwalszczyźnie, Podlasiu, na Mazowszu, w regionie łódzkim i także na Lubelszczyźnie. Natomiast na zachodzie i południu Polski jeszcze sporo szans na przebłyski słońca. Mróz już zdaje się łagodniejszy, od minus czterech do zera i wiatr zdaje się, że osłabnie, dlatego pojawią się gdzieniegdzie mgły. No i na koniec informacja, która może Państwa trochę zaskoczyć, bo za tydzień o tej porze w zachodnich regionach może być siedem dziewięć stopni powyżej zera. Będziemy to sprawdzać na bieżąco. Do zobaczenia.
A teraz więcej o pogodzie, bo ze mną w studiu Monika Andrzejczak. I co w pogodzie, jak dzisiaj będzie na drogach, to po pierwsze i, i czy będzie mroźno bardzo?
Na drogach w miarę bezpiecznie, bo dużo słońca, ale też jest to mroźny poranek i mroźny dzień przed nami. Jesteśmy w zasięgu wyżu, który ściąga do nas arktyczne powietrze, ale są miejsca, gdzie mimo wszystko pojawią się przelotne opady śniegu. I tak jak teraz, tak już teraz właściwie pruszy gdzieniegdzie od wschodniego Mazowsza aż po Polesie Lubelskie. To są naprawdę niewielkie opady, ale się zdarzają. Więcej chmur też nad Dolnym Śląskiem, jednak tam nie pada. W pozostałych regionach bardzo pogodny poranek i zimny. Minus dziewięć w Suwałkach i Warszawie i Krakowie, minus dziesięć w Łodzi i Rzeszowie. A między Łodzią a Rzeszowem miejscami jest jeszcze zimniej.
Zdarza się, że temperatura spada nawet do minus trzynastu, minus czternastu stopni. Najłagodniejsze powietrze, tu ciekawostka, w Jeleniej Górze tam stopień powyżej zera. A co przyniesie dzień? Też będzie ujemna temperatura w całym kraju, od minus pięciu w Warszawie, Łodzi i Rzeszowie do minus jednego na Dolnym Śląsku. W ten wyż ma w sobie trochę wilgoci i ona będzie się pojawiać w postaci niewielkich opadów śniegu na Suwalszczyźnie, Mazurach, Podlasiu i Polesiu Lubelskim oraz we wschodniej części Mazowsza. Popruszy też na południowym zachodzie, a w pozostałych regionach więcej szans na słońce, choć po południu gdzieniegdzie się zachmurzy. Temperatura ujemna i przez wiatr na pewno ta odczuwalna będzie o kilka stopni niższa, nawet o pięć stopni, bo wiatr ma wiać z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę, nad Bałtykiem nawet do pięćdziesięciu. Ciśnienie wysokie, w Warszawie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. No i ciekawostka, hmm, jeszcze mamy cyrkulację wschodnią, a od połowy tygodnia będzie zachodnia, <laughs> prawie.
Wiosna.
I poczujemy powietrze z nad Atlantyku. Za tydzień o tej porze termometry na zachodzie mogą pokazywać nawet siedem dziewięć stopni powyżej zera.
No to to atlantyckie powietrze to raczej nie takie wiosenne, tylko takie wilgotno, tak. Deszczowo, śnieżne, także chyba wolimy, ale wolimy chyba te mrozy.
Ale temperaturę podbije.
Zajrzyjmy na Kasprowy Wierch.